Cześć, tu Reprezentuj.com, a tak naprawdę Dobrze Wiedzieć. Na co dzień pracujemy w studiu marketingowym, a w projekcie Dobrze Wiedzieć wykorzystujemy nasze umiejętności i zdolności, żeby Was uczyć marketingu. Platforma jest mocno edukacyjna, możecie znaleźć darmowe wpisy, które tworzy Natalia lub Iga. Możecie nas znaleźć na YouTubie, gdzie są specjalne programy i podcasty. Możecie nas znaleźć też na Spotify'u nawet. Może kiedyś też zobaczymy się na konferencji Dobrze Wiedzieć. Ale to, co najważniejsze, to Dobrze Wiedzieć to szkolenia. Szkolenia marketingowe w formie warsztatów, które prowadzi właśnie Natalia z Igą.
W zakładce ze szkoleniami znajdziesz nasze szkolenie social media, podczas którego dowiesz się, jak stworzyć strategię komunikacji dla swojej marki właśnie w mediach społecznościowych oraz jak optymalizować kampanie reklamowe, by przynosiły jak największe rezultaty.
Jeżeli z kolei szukasz informacji o tym, jak tworzyć kampanię Google Ads, mamy dla Ciebie szkolenie na poziomie podstawowym właśnie z tego panelu. Jeżeli natomiast wolisz ruch organiczny i chcesz też tworzyć content, który sprzedaje Twoje usługi lub produkty, zapraszamy na szkolenie Content plus SEO.
Cześć.